Jesteśmy w Walewicach. Za mną słynny pałac, perła ziemi łowickiej. Osiemnastowieczny pałac, w którym czwartego maja tysiąc osiemset dziesiątego roku przyszedł na świat syn Napoleona Bonaparte i Marii Walewskiej. Aleksander Colon Walewski był francuskim politykiem, pełnił funkcję marszałka Zgromadzenia Narodowego, pełnił urząd ambasadora Francji, ale również najważniejszą funkcję w życiu, jaką była rola ministra spraw zagranicznych Francji. Jako minister spraw zagranicznych był chociażby sygnatariuszem pokoju paryskiego, który zakończył wojnę krymską. Zatem ziemia łowicka wydała również ważnych polityków i dyplomatów o charakterze międzynarodowym.